Jak wszystkie megalityczne budowle Gors Fawr, Fawr w ogóle oznacza wielki, a Gors prawdopodobnie pochodzi od języka walijskiego, od takiego słowa oznaczającego tron. Najlepiej zachowany kamienny krąg w Walii jest tak naprawdę po dziś dzień zagadką. Znajduje się on w Dyfed, w górach Preseli, skąd pochodzą błękitne głazy, z jakich zbudowano m.in. Stonehenge. Krąg składa się z 16 kamieni rozmieszczonych w mniej więcej dwumetrowych odstępach. Jak wiele innych kromlechów nie jest on idealnie okrągły, ale taki nieco, no, troszeczkę jajowaty. Na północny wschód od kręgu stoją osobno dwa głazy wejściowe. To one zarysowane na tle przełęczy między wzgórzami w oddali wyraźnie wskazują, że krąg służył do astronomicznych obserwacji, umożliwiając ludziom w epoce kamiennej lub brązu wyznaczanie dokładnego wschodu słońca i księżyca oraz określenie początku roku i momentu zasiewów. Nie ulega jednak wątpliwości, że krąg pełnił też inne funkcje sakralne bądź ceremonialne, które dzisiaj tak naprawdę zostały zapomniane. Samo słowo gors, kojarzące się z Gorsedd, czyli zgromadzeniem bardów, sugeruje, że krąg wykorzystywali niegdyś druidzi, aczkolwiek wiele tego typu budowli jest bez wątpienia o tysiące lat starszych. No, jedna z najczęstszych hipotez na temat kamiennych kręgów powiada, że odbywały się w nich tańce. Zewnętrzne głazy często nazywa się skrzypkami bądź dudziarzami. Obrzędy te miały jakoby powodować przepływ energii między tańczącymi a kamieniami.